Widzę przewrócony telewizor i przewrócony stolik. O cholera. Psy nie żyją. Mamy dwa martwe psy. Potrzebuję więcej jednostek. Wejdę siłą od tyłu. Mam wystarczająco jednostek. Wchodzimy. Czy uważasz, że twoje oszczędności są bezpieczne? W dobie inflacji i niepewności gospodarczej warto zastanowić się nad alternatywami tradycyjnej złotówki. Jedną z nich jest złoto, od wieków uznawane za najpewniejszy nośnik wartości. Partner dzisiejszego odcinka, czyli GoldSaver, to nowoczesne podejście do oszczędzania w złocie. Dzięki goldsaver.pl możesz inwestować w prawdziwe złoto, nie wydając od razu dużych kwot. Zaczynasz od 50 zł i stopniowo gromadzisz swoją sztabkę 31,1 grama. Kiedy uzbierasz całość, możesz ją odebrać w salonie Golden Mark, zamówić kurierem lub do paczkomatu. Oczywiście w każdej chwili możesz również sprzedać swoje zapasy. Dlaczego warto? Złoto nie traci na wartości. To sprawdzony sposób na ochronę kapitału. W dłuższej perspektywie czasu złoto zyskuje na wartości. Kupujesz na własnych zasadach, kiedy chcesz, ile chcesz. To proste i bezpieczne. GoldSaver jest częścią Golden Mark, jednej z największych firm sprzedających złoto w Polsce. Rejestrując się przez link w opisie otrzymasz 100 zł rabatu na pierwszą sztabkę. To świetna okazja, aby zacząć oszczędzanie w złocie w wygodny sposób. Zadbaj o swoje oszczędności. Późnym wieczorem 17 września 2023 roku policja w Romeoville, Illinois otrzymała telefon z prośbą o sprawdzenie, czy w jednym z okolicznych domów nie wydarzyło się nic złego. Laraway Communications, w czym mogę pomóc? Dzwonię w sprawie mojej córki, Zoraidy Bartolomei.
Yes, please. I'm calling for my daughter, Zoraida Bartolomei. She lives at 512 Concord Avenue, Romeoville, Illinois, and we haven't heard from her or her husband or her children during the whole day.
Mieszka na 512 Concord Avenue, Romeoville, Illinois. Nie możemy się skontaktować ani z nią, ani z jej mężem i dziećmi przez cały dzień. Nie odbierają telefonów.
No answering the phone. If somebody can go by the house and check them, because the husband, they called from his work that he didn't show up to work, and he never, he's always at work.
Czy ktoś mógłby tam pojechać i to sprawdzić? Jej mąż nie pojawił się dzisiaj w pracy, a on nigdy... On zawsze przychodzi do pracy. Okej, proszę dać mi sekundę. Dziękuję.
Thank you.
Policjanci dość często wykonują takie rutynowe kontrole. Jest to tak zwany welfare check. Jednak zawsze biorą je na poważnie, szczególnie jeśli wiedzą, że w domu znajdują się również dzieci. Funkcjonariusze przybyli na miejsce około 21. Światła w całym domu były zgaszone. Wyglądało na to, że w środku nikogo nie ma. Policjanci obeszli więc dom dookoła, próbując zajrzeć przy okazji w okna. Ich niepokój wzbudził widok w salonie.
Hey, I got a TV knocked over and a coffee table knocked over.
Widzę przewrócony telewizor i przewrócony stolik. Romeo 367, czy możecie przesłać wsparcie na Camden? 10-4, 397 Romeo. Zadzwoń do 17 i dowiedz się czegoś więcej w sprawie tego telefonu. Idziemy od zewnątrz, tam jest brama.
Idzie do samochodu sprawdzić numery. Okej, widziałeś telewizor w... Tak, widziałem. Czekaj, czekaj, sprawdzałeś to okno? Tak, nie byłem w stanie nic zobaczyć. Widzisz coś? O, k***a. Czekaj, świeć dalej, bo teraz widzę trochę lepiej. Okej. Tylko światła są wyłączone? Nie, nic w tym pokoju. Światła są wyłączone, jest 9:00 wieczorem w niedzielę. W pokoju z tyłu pali się światło. Widać to przez... Chodźmy szybko do ogrodu. Daję znać, że idziemy do ogrodu. Pilnuj tego garażu. Spróbujesz otworzyć te drzwi? Zajrzę tylko do tyłu. Tam jest okno, nie? Tak, dwa okna. Ja pójdę do tego okna. To okno jest otwarte? O Boże, psy nie żyją. Dwa martwe psy. Potrzebuję więcej jednostek. Trzymaj to. Wiesz co, czekam jeszcze na dwie jednostki, bo chcę dwie jednostki z przodu, kiedy trzy będą wchodzić od tyłu.
I'm looking for two more units. I want two units up front while three make entry in the back.
Nie widziałem niczego, tylko zajrzałem.
Yeah, I didn't see anything to peek. Tell you what, Drake, go cover him.
Drake, osłaniaj go. Drake, osłaniaj tylne drzwi z tego rogu.
Cover the back door, Drake, from that corner. I want two people in front holding the front.
Chcę dwie osoby z przodu, pilnujące przodu. Kluczyki.
Keys.
Udało się coś załatwić z RAM?
You any luck on that ram?
Zapomniałem, już się tym zajmuję. Na spokojnie, wejdę siłą od tyłu.
No worries. I'm gonna force entry from the back.
Mam wystarczająco jednostek.
I got enough units here. We're gonna get going.
Wy idziecie z tyłu? Wy ze mną.
You with me.
Wy pilnujecie przodu, ok?
You guys hold the front from position of cover, please.
Nie wiem, czy ktoś jest w środku, czy nie.
I don't know if anybody's in there or not.
Masz tutaj kolejne drzwi. Wiesz co?
Hey, you know what? Hey, one of you guys holding this one.
Hej, hej, niech jeden z was pilnuje tych, a drugi frontowych.
One of you guys holding the front.
Nie było żadnych innych drzwi? Nie, nie takich, o których wiem.
No, not that I know of.
Hej, Ron, zrobimy tak, ok?
Hey, Ron, here's what we're gonna do, okay? I'm gonna boot it.
Wykopię drzwi, wejdziemy powoli, ok?
We're gonna go nice and slow, all right? Drake, you stay behind me.
Drake, zostań za mną. Hej, jesteś za mną?
Hey, no, you're behind me, okay?
Ok? Ty zostaniesz na tyłach.
You stay in the back of the stack.
Ty obserwujesz naszą szóstą, kiedy wejdziemy do domu, ok?
You watch our six as we move through the house, okay?
Corey, chodź i pilnuj tego okna.
Corey, come up here, cover this door, this window.
Kurwa, światło padło. Okej, ja mam. Biorę drzwi, osłaniaj okno.
Cover the window. What do you see, Corey?
Co widzisz, Corey? Przesuń się.
Boom, move up, move up.
Przesuń. Ile jest psów?
How many dead dogs you got?
Mamy jednego martwego psa tutaj i mamy drugiego martwego psa tutaj. Uważajcie, uważajcie. Najpierw sprawdź klamkę. Drzwi otwarte. Okej, zaczekaj, zaczekaj.
Making entry 33 George rolling.
Wchodzimy. Dalej, Ron.
All right, Ron, go ahead.
W domu przy 512 Concord Avenue mieszkała czteroosobowa rodzina. Zoraida Bartolomei, jej mąż Alberto Rolon i dwóch synów, 9-letni Adriel i 7-letni Diego. Niedawno przeprowadzili się do tej dzielnicy. Oboje rodziców pracowało, nie mieli problemów z prawem, dzieci były zaopiekowane i szczęśliwe. Byli zupełnie zwyczajną rodziną. Przynajmniej na pierwszy rzut oka, bo jak każdy mieli swoje problemy.
32-letnia Zoraida kilkukrotnie wdawała się w romanse. Jednak jej mąż za każdym razem wybaczał jej ze względu na dobro dzieci. Chciał, żeby jego chłopcy wychowywali się w pełnej rodzinie. Jak się okazało, Zoraida i tym razem nie pozostała wierna mężowi. W pracy nawiązała romans z Nathanielem Hueyem. Kobieta była zakochana i podekscytowana. Zwierzyła się jednej z koleżanek, że ona i Nathaniel są jak Romeo i Julia. Twierdziła, że są bratnimi duszami. Dom okazał się być miejscem zbrodni. Alberto Rolon, prawdopodobnie zaniepokojony hałasem, podszedł sprawdzić tylne drzwi. Tam został postrzelony po raz pierwszy. Zaczął biec w stronę sypialni, jednak zabójca postrzelił go jeszcze pięciokrotnie. Zmarł, zanim udało się mu dobiec do rodziny. W sypialni spała Zoraida i dwóch chłopców. Kobieta osłaniała drzwi własnym ciałem, krzycząc o pomoc. Zabójca strzelił do niej przez drzwi, a później wyważył je za pomocą kopnięcia. Jeden z chłopców spał w masce na oczy, drugi przytulał maskotkę. Zabójca strzelił w głowę każdego z nich, następnie ponownie strzelając do ich matki. Wychodząc, zastrzelił również psy. Kto mógł dopuścić się takiej zbrodni i dlaczego? W takich przypadkach podejrzenia najpierw padają zawsze na najbliższych. W chwili, w której policjanci dowiedzieli się o romansie Zoraidy i Nathaniela, to on stał się ich głównym podejrzanym.
We have a deceased girl and her fling or boyfriend or whatever is you.
Mamy martwą kobietę, a ty byłeś jej ostatnim romansem.
On our side of it, we can get a search warrant, to go through the phone.
Możemy zdobyć nakaz, żeby przeszukać twój telefon. Próbuję wyeliminować cię jako podejrzanego, ale robienie teraz czegoś nieodpowiedzialnego może ci zaszkodzić.
Trying to eliminate you as a suspect and doing suspicious things between here and there could hurt you.
32-letni Nathaniel Huey od początku wzbudzał podejrzenia policji. Dlaczego? Po pierwsze, miał romans z zamordowaną Zoraidą. Po drugie, kiedyś prowadził firmę ochroniarską, pasjonował się bronią i wiedział, jak jej używać. Po trzecie, kilka miesięcy wcześniej Zoraida zaczęła otrzymywać wiadomości z pogróżkami, w których anonimowa osoba ostrzegała ją przed agresją Hueya. Anonimowy nadawca pisał, że Zoraida, wikłając się w romans z Nathanielem, naraża siebie i swoje dzieci. Kobieta odpowiedziała: nie wiesz nic o mnie, ani jako o matce, ani jako o osobie. Okazało się, że podobne wiadomości otrzymywał też jej mąż, który musiał wiedzieć o romansie. Pisano, że Huey ma problemy z przemocą i ich rodzina może być w niebezpieczeństwie. Mężczyzna odpisał: chcę tylko pracować, wracać do domu i być z moimi dziećmi. Nie jestem skomplikowaną osobą, nie potrzebuję i nie zasłużyłem sobie na to wszystko. Policjanci po raz pierwszy skonfrontowali się z mężczyzną w jego miejscu pracy. Chcieli, żeby dobrowolnie wyraził zgodę na przeszukanie jego telefonu. To mogłoby odsunąć od niego podejrzenia, a przecież właśnie na tym powinno mu zależeć. Ściągnijcie sobie to z komputera, bo nie chcę dawać wam mojego telefonu.
So we were talking with the bosses, and they said, well, we already went through phones and already got one half of, and you said you talked to her on your phone, right?
Rozmawialiśmy z górą. Powiedzieli, że przeszukali już telefon Zoraidy i mają jedną połowę rozmowy. Mówiłeś, że rozmawiałeś z nią przez telefon, prawda? Tak. Okej, chcielibyśmy, prosimy cię o zgodę na przeniesienie wiadomości między wami ze Snapchata czy innej aplikacji, którą się kontaktowaliście, żeby mieć dwie strony.
So what we'd like, or what we're asking for, is consent to get the text messages off your phone between you and her, to Snapchat or whatever it is between you, so we have both sides of it.
Chcemy wyeliminować cię jako podejrzanego, ale możecie ściągnąć to sobie z komputera, prawda?
Trying to eliminate you as a suspect, but You can get it out of the computer. No, we have to take the phone, we plug it in, take it out, and then we give you the phone back.
Nie, my weźmiemy po prostu twój telefon, podłączymy go i oddamy ci. Ja nic tam nie mam. To nawet lepiej.
That's even better. So I believe you, but, well, yeah, I mean, just let me see.
Ja ci wierzę, ale... Tak, daj mi to zobaczyć. Ja ci wierzę, ale problem leży w tym, że...
But I believe you, but the problem is that
To wszystko, co mam. To z dziś rano?
oh, this from this morning?
Tak.
Everything else, so you have to grab it from the computer.
Wszystko inne będziecie musieli pobrać z komputera.
Well, I mean, it'll be on there.
Jasne, to tam będzie, ale będzie też na twoim telefonie.
It'll be on your phone.
Usunąłem to.
You can't.
Ale to jest wciąż w plikach cache.
Still in the catch.
Nawet jeśli coś usuniesz z telefonu, to nigdy tak naprawdę nie znika.
So let's just say you got that 64 gig phone. We can get a search warrant, you know, to go through the phone.
Możemy zdobyć nakaz przeszukania, to potrwa dłużej.
The fastest way would be consent, pull it off and give your phone back.
Najszybszym sposobem byłaby zgoda. Ściągniemy to i oddamy ci telefon.
Then it would be to, and again, I explained to you earlier, I'm trying to eliminate you.
I wtedy będziemy mogli, tak jak mówiłem ci wcześniej, chcę wyeliminować cię jako podejrzanego.
I mean, we have a deceased girl and her last fling or boyfriend or whatever is you.
Tak, mamy martwą kobietę, a ty byłeś jej ostatnim romansem. Domyślam się, że wiesz, patrząc z boku, kogo byś podejrzewał, dlatego chcę wyeliminować tę opcję.
And I'm sure that so I'd like to eliminate that. I'd like to say, well, no, we looked through stuff.
Chcę móc powiedzieć, że przejrzeliśmy twoje rzeczy i nie miałeś z tym nic wspólnego.
You didn't have nothing to do with it. We're done with it.
I tyle. Wygląda, jakbyś już mnie podejrzewał. Nie okłamuję cię.
I'm not joking with you.
Zawsze, kiedy ktoś umiera, podejrzanym jest mąż i chłopak.
Somebody dies, you look at the husband, the boyfriend, if it's a girl, if it's a guy, you look at his wife and any kind of lovers he had, and that's what we look at.
Jeśli to kobieta, i żona albo dziewczyna, czy kochanka, jeśli ją miał. Na to zwracamy uwagę na początku.
We start there. And then this person was at work.
I później, ta osoba była w pracy, więc ją skreślamy.
We eliminate that. This person was, you know, we went through the phone.
Sprawdziliśmy jego telefon, nic tam nie ma, żadnych gróźb.
There's nothing between those two, no threats, no, I can't go to our bosses.
Mówiłeś, że między wami nie dochodziło do gróźb, ale nie mogę pójść do mojego szefa i powiedzieć, że to sprawdziłem i nie było gróźb.
I can't go to his face and say, no, I verified it.
Muszę to naprawdę zweryfikować i powiedzieć, że nie, nie było tam żadnych gróźb.
There's no threats. I have to verify and say, no, I went through the phone. There's no threats.
Wydawali się dogadywać, nie było gróźb, nie było między nimi nieporozumień, kłótni, nic takiego.
They seemed to be good together. There was no threats. There was no animosity between the two of them. There was no fighting. There was none of that stuff.
I wtedy cię wykreślimy.
Eliminate.
Po prostu weźcie to z komputera, bo nie chcę oddawać wam mojego telefonu. Co wy na to, że przyjadę na posterunek po pracy?
To work or something. I got in there that I don't necessarily want you two guys looking at.
Mam tam rzeczy od innych ludzi i nie chcę, żeby je widzieli. Rozumiecie?
You know what I'm saying?
W międzyczasie funkcjonariusze przyjechali również do domu, w którym Nathaniel mieszkał ze swoją narzeczoną, 50-letnią Ermalindą Palomo. Dzień dobry, Ermalinda. Nazywam się detektyw Garcia z policji w Romeo. To jest detektyw Wagner. Wiem, że wiesz, co się dzieje i dlaczego tu jesteśmy. Wiem, że właśnie rozmawiałaś przez telefon z mężem. Z mężem czy chłopakiem? To tylko chłopak. Mieszka tu z tobą? Tak. Jak długo jesteście razem? Od 2015.
Okej, prowadzimy sprawę morderstwa. Policjanci chcą porozmawiać z Ermalindą na osobności, bez Nathaniela, który przyjeżdża chwilę później. Wiedzą, że kobieta może się go bać i nie powiedzieć im w jego obecności całej prawdy. Kobieta wsiada do ich samochodu i odjeżdżają w stronę parku. Jak długo go znasz? Pewnie od 2015.
Since probably 2015.
Dlaczego się go boisz? Nie boję się go.
I'm not scared. Well,
A dlaczego teraz się boisz? Bo kiedy do niego zadzwoniłam, bałam się, nie wiedziałam, gdzie jest.
because when I called him, because I was scared, I didn't know where he was.
Powiedział, że ktoś go śledzi, więc dzwoniłam, dzwoniłam i dzwoniłam i usłyszałam, jak mówi: dlaczego mnie śledzisz?
He said, someone's following me. So I called and I called. And then I heard him say, why are you following me? Do you want to search the car?
Chcesz przeszukać samochód? A wtedy ktoś do niego powiedział: mamy twoje wiadomości.
And then someone said to him, there are messages from you, and it's because her husband found out you were having an affair.
Jej mąż odkrył, że mieliście romans.
And I didn't know that.
A ja o tym nie wiedziałam. Czego nie wiedziałaś? Że miał romans.
That he was having an affair.
Kiedy się o tym dowiedziałaś? Teraz? Właśnie teraz. Kiedy miał romans po raz ostatni? Bo wiemy, że to nie był pierwszy raz.
No, it's not.
Nie, nie jest. Kiedy ostatnim razem wiedziałaś, że miał romans? Kiedy zaczęliśmy się spotykać?
When we first started dating,
W 2015? 2015, 2017.
2015 to maybe 17. You know what?
Urodził się jego syn i powiedział, że nie będzie miał już romansów.
His son was born and he said, I'm not having any more affairs. I'm not cheating on you.
Że nie będzie mnie zdradzał. Okej. Czy wiem, że przestał?
Do I know if he stopped?
Nie wiem.
No, I don't know.
Czyli ostatni raz...
Well, hold on.
Zaczekaj, zaczekaj. Później miałam imprezę u siebie, zasnęłam, a on powiedział, że podobno ktoś go pocałował, więc nie wiem, może to był 2019?
So then I had a party at my house. I fell asleep, and apparently he said someone kissed him, and that was so I don't know, maybe it was 2019?
Okej. Powiedział, że to ona go pocałowała i to wszystko.
And he said, no, she kissed me. That was it. Come on.
Ale weź, wszyscy byliśmy pijani.
We're all drunk.
Znasz go lepiej niż my. W czasie śledztwa okazało się, że Ermalinda nie była do końca szczera, mówiąc o tym, że dopiero dowiedziała się o romansie swojego narzeczonego. Policja odkryła, że 3 miesiące wcześniej pisała do męża Zoraidy na jednym z portali społecznościowych. Nie wierzę, że ona na poważnie bierze moje ostrzeżenia, a dla bezpieczeństwa waszej rodziny powinna być z tobą szczera. On ma broń, nosi ją ze sobą. Matka twoich dzieci naraża je na niebezpieczeństwo i doskonale o tym wie. Powiem to po raz ostatni, Alberto. Ta głupia dziewczyna będzie powodem, przez który stracisz dzieci. 18 września, późnym popołudniem, zgodnie z obietnicą, Nathaniel Huey przyszedł na posterunek policji w Romeoville. Muszę zapytać, czy masz z tym coś wspólnego.
I got to ask, did you have anything to do with it?
Wiesz, że muszę o to zapytać.
You know I have to ask, and you know that your number's going to be in her phone, and we're going to find your text messages, and we're going to find that stuff, and I don't want to get surprised later on that you guys are fighting or that there was something going on between you two or the three of you that I don't know about, you know?
W jej telefonie będzie twój numer. Znajdziemy wasze wiadomości i nie chcę później dowiedzieć się, że jednak się kłóciliście, albo że pomiędzy waszą dwójką czy trójką działo się coś, o czym nie wiedziałem. Nic takiego nie było? Nikt nikomu nie groził, nie kłóciliśmy się. Czy jeśli będzie taka potrzeba, poddasz się testowi poligrafem?
Are you willing to take a polygraph test if ever needed?
Chyba tak, nie wiem. I testowi DNA.
And then DNA, swab in your mouth if needed.
Wymaz z policzka, jeśli będzie potrzebny.
I'm asking this stuff now.
Pytam o to teraz, bo w przyszłości, jeśli będziemy tego potrzebować, mogę iść do sędziego i powiedzieć, że potrzebuję nakazu.
I mean, we can, again, these are one of those things where if in the future we needed it, I can go to a judge. But I always ask people.
Ale zawsze pytam.
I ask people straight up, right?
Wolę po prostu zapytać, bo większość ludzi w takiej sytuacji...
Because, you know, most people like that on the high are like, yeah,
Tak, wiem, ja nigdy... To jest po prostu coś, o czym nigdy nie myślałem.
never thought of it.
Wątpię, że będziesz w centrum wydarzeń, ale chcę ci po prostu pokazać, że rozmawiamy teraz z wieloma osobami.
I doubt you'd be in the middle of that, exactly. But you could see how, like, you're not the only person we're going to talk to, and we're talking to lots of people, and we're talking to lots of family members, and we're talking to neighbors, and talk to a ton of people.
Będziemy rozmawiać z członkami rodziny, będziemy rozmawiać z sąsiadami, ale zaczynamy od ludzi, którzy byli z nią najbliżej.
But we're starting off with the people closest to her, and we're here. That's why we're here talking to you, her family and you.
Dlatego rozmawiamy z tobą, z jej rodziną i z tobą.
And yeah, later on, if we are able to come up with like a DNA sample of something, I am going to ask everybody who she knows if they were willing to give up a DNA swab so that I can eliminate them right away.
Zadaję to pytanie, bo później, kiedy uda nam się pobrać próbkę DNA, będę pytał każdego, kogo znała, o próbkę DNA, żebym mógł ich od razu wykluczyć. Jeśli cię wykluczę, nie będziesz musiał już tu przychodzić.
If I eliminate you right away, we don't have to keep coming down here bothering you.
Nie będę musiał cię nachodzić w domu.
I don't have to bother your home.
To będzie koniec.
I don't, you know, we're done with you. We don't have to call you anymore.
Nie będę musiał do ciebie dzwonić. Nic takiego. Nie wydaje mi się, że jej rodzina o nas cokolwiek wiedziała. Mogę powiedzieć ci teraz, kiedy siedzimy i rozmawiamy w tym biurze, ktoś wiedział.
And I can tell you right now, we're sitting here in this office talking to you. Somebody knew.
Śledztwo wykazało, że to Nathaniel włamał się do domu swojej kochanki w nocy 16 września 2023, zabijając czteroosobową rodzinę. Nie rozumieli jednak jednego – motywu zbrodni. Dlaczego Huey posunął się do czegoś takiego? Dlaczego zamordował całą rodzinę? Co chciał osiągnąć? Śledczy szybko zdobyli odpowiedź na to pytanie. Okazała się jeszcze bardziej zaskakująca, niż mogli sobie wyobrazić. Takiego obrotu sprawy nikt się nie spodziewał. Jedna z córek Ermalindy zeznała, że choć nie znała Nathaniela zbyt dobrze, zawsze wydawał się dość paranoiczny. Ciągle mówił, że ktoś go obserwuje, śledzi, uważał na każdy swój ruch. On sam również przyznał policjantom, że to, co chciał ukryć na swoim telefonie, nie dotyczyło jego romansu z Zoraidą, ale powiązań z kartelem narkotykowym. Od 2021 roku Nathaniel dostawał wiadomości od członków kartelu narkotykowego z Bułgarii i Meksyku. Z czasem zaczął czuć się coraz bardziej zaniepokojony, bo i wiadomości przybrały bardziej niepokojący ton. Wiedzieli, gdzie był i co robił. Stąd wzięło się jego przeświadczenie, że jest śledzony. Zaczynało przeradzać się to w obsesję. Podobno szefowie kartelu zaczynali wątpić w jego lojalność, kwestionowali jego prawdomówność. Krótko przed morderstwem Nathaniel otrzymał informację, że w jego otoczeniu jest kret, który poważnie mu zagraża i planuje jego zabójstwo. Tym kretem miała być Zoraida Bartolomei. Razem z jednym z członków kartelu Nathaniel zaczął planować pozbycie się kobiety. Przestudiowali rozkład domu, sprawdzili rozmieszczenie kamer w najbliższej okolicy. Tamten poradził Nathanielowi, żeby upozorował włamanie. Rodzina byłaby wtedy po prostu niewinnymi ofiarami. Twierdził, że wielu osobom udało się uniknąć kary za morderstwo i jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, Nathaniel będzie jedną z nich. W tym samym czasie funkcjonariusze zdołali odzyskać kolejne wiadomości z groźbami, które otrzymała kilka tygodni wcześniej Zoraida.
Powiem to tylko raz i jeśli nie posłuchasz, zacznę działać. Mamy zdjęcia twoje i Nathaniela. Jeśli chcesz utrzymać swój sekret, zignoruj wszystkie wiadomości od niego. On za chwilę znajdzie się w centrum śledztwa o morderstwo. Nie wierzę, że twoja rodzina powinna brać w tym udział. To jedyne ostrzeżenie, jakie dostaniesz. Powiedz mu, wyślij mu wiadomość albo znowu się z nim spotkaj, a następnego dnia wysyłam zdjęcia i zrzuty ekranu. Zajmij się swoimi sprawami. Nie masz pojęcia, jakim on jest człowiekiem. Alberto i wasza rodzina na pewno będą chcieli wiedzieć, jak naraziłaś wasze dzieci na niebezpieczeństwo. Narcystyczni mężczyźni są doskonałymi manipulatorami. Bądź dużą dziewczynką i zdecyduj, kto jest ważniejszy. To tak, jakbyśmy mieli twój telefon w naszych rękach. Wiemy, gdzie jesteś, mamy dostęp do twoich kontaktów. Podejmij decyzję. Na podstawie nagrań z monitoringu policja ustaliła, że na miejsce morderstwa Nathaniela przywiozła jego narzeczona, Ermalinda Palomo. 20 września 2023 roku rodzina zgłosiła jej zaginięcie. Policjanci rozpoczęli poszukiwania pary, obawiając się, że Ermalinda może być w niebezpieczeństwie. Parę znaleziono podczas zakupów w Walmarcie, w Catoosa, w Wisconsin. Policjanci czekali na nich na zewnątrz. Wiedzieli już, że kobieta przebywa z Nathanielem z własnej woli. W trakcie śledztwa policyjni informatycy odkryli, że wiadomości, które Nathaniel otrzymywał od wielu różnych członków kartelu narkotykowego, tak naprawdę wysyłała do niego Ermalinda. Od grudnia 2021 roku kobieta stworzyła kilka profili dla wymyślonych członków kartelu. Posiadała również wiele numerów telefonów. Jej plan był prosty. Sprawiła, że jej narzeczony uwierzył, że naprawdę rozmawia z członkami kartelu, którzy obserwują każdy jego ruch, żeby ten nie rozmawiał z innymi kobietami i nie zdradzał jej. Kiedy dowiedziała się o jego romansie z Zoraidą, postanowiła pozbyć się konkurencji. Do końca Nathaniel wierzył, że Zoraida jest kretem i zagraża jego życiu. Kiedy para opuściła sklep, rozpoczął się policyjny pościg. Samochód prowadzony przez Nathaniela najpierw uderzył w inny pojazd, a następnie z impetem uderzył w betonowe bariery. Auto stanęło w ogniu. Policjanci natychmiast wybiegli z radiowozu. Usłyszeli wystrzały z broni. Wysiadajcie z samochodu. Samochód płonie. Wysiadajcie z wozu. Uważaj, uważaj na otoczenie. Wysiadajcie z auta. Wysiadajcie. Gotowy? Tak. Wchodzimy? Chcesz wejść? Idziemy. Tak. Po twojej prawej. Idziemy po prawej, za tobą. Mam drzwi, nie widzę ruchu. Zero ruchu.
Wysiadać, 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 wychodzić. Nic nie widzę. Osłaniam cię. Mam to, mam to. Noszę, noszę. Bierzcie ją. Osłaniam cię. Złap jej pas. Masz te drzwi? Nie widzę. Skąd ten ogień? Potrzebujemy przynajmniej gaśnicy. Za tobą. Mam drzwi kierowcy. Po twojej lewej. Dawaj. Nathaniel strzelił Ermalindzie w tył głowy. Kobieta została przetransportowana do szpitala, gdzie zmarła. Mężczyzna strzelił również do siebie. Poniósł śmierć na miejscu.